Cześć. Jakiś czas temu próbowałem naprawić mój tunel foliowy z wykorzystaniem taśmy, która jest do tego przeznaczona. Służy ona właśnie do naprawy tuneli foliowych. Jak to się skończyło, no to możecie zobaczyć tutaj. No niestety tamta taśma nie zdała egzaminu, a tutaj mam taki oto produkt. Produkt, który zakupiłem na AliExpress. Tamta taśma była w sumie też chińskiej produkcji. Tutaj mi przyszło coś takiego, to jest taśma butylowa. Sprawdźmy, jak taśma butylowa poradzi sobie z naprawą tunelu. Pokażę Wam jeszcze tą taśmę, jak ona wygląda. Oj, chyba to był zły pomysł, żeby odrywać te naklejki. Może raczej niech one zostaną. No bo właśnie, tutaj mamy taką warstwę e, srebra, pod tym znajduje się dość mocny klej. Znajdźmy jeszcze początek tej taśmy. Zdaje się, że tutaj. Tylko jak to się odkleja? Tu jest zabezpieczająca pewnie. Tak. Dobra. Ja tam to wszystko chińskie takie, <laughs> powiem wam. Naprawdę. Czekajcie. Dajcie chwilę. <laughs> Okej, udało się. Zacząłem sobie tą rolkę. No i tak, tak jak możecie zobaczyć, ta taśma butylowa, ona nie jest jakaś przesadnie gruba. Zwykle te takie naprawdę drogie taśmy butylowe, które służą do reparacji dachów, czy też właśnie tuneli foliowych, folii w ogóle, no to są takie bardziej grube, czuć taką gąbkę, a ona tutaj jest stosunkowo cienka. Wiecie, ja też nie chciałem wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, z tego względu, że tunel planuję mieć ostatni sezon. Więc chcę tylko naprawić na ten sezon tą folię, a potem tunel zniknie. Jakoś to się lepi, szerokość pięć centymetrów, tak na marginesie. No i dobra, ja sobie lecę to zamontuję, tą taśmę. Widzimy się za jakiś czas i zobaczymy, jak będzie z trwałością. Dzisiaj, jak nagrywam ten materiał, mamy dla niektórych pechowy, dla niektórych szczęśliwy trzynastego czerwca, piątek trzynastego. Montuję i zobaczymy, co będzie. Minęło kilka dni, wracamy do tunelu foliowego, do taśmy, którą testujemy. Dokładnie mamy dzisiaj siedemnastego czerwca, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, jak jest ładnie, normalnie środek dnia. W zimę już tak kolorowo nie będzie, będzie noc. Ale, ale, zobaczmy, jak tam taśma, co tutaj się dzieje. No na pierwszy rzut oka jest ona na swoim miejscu, nie lata, wiatr jej nie porywa, no to jest dobrze. No są takie miejsca, gdzie one się nie przykleiły, ale to wynika z tego, tak jak Wam powiedziałem przed chwilą, że tutaj było mazane jakimiś moimi różnymi dziwnymi substancjami. Nawet o, tutaj po, powychodziły te moje jakieś akryle, silikony, tego typu historie.
Ale oprócz tego, no to widzę, że jest całkiem nieźle. Zwracam uwagę tutaj na tą górną krawędź, czy ona trzyma. Może wiecie, tutaj, że coś odeszło, no to mi to nie przeszkadza. Najważniejsze, żeby tu trzymało, żeby ta woda ściekając, żeby nie podchodziła pod taśmę, ale no jest, jest tutaj dobrze, więc myślę, że jakiegoś większego problemu z przeciekami nie będzie. Taśma jak na razie daje radę, można ją polecić i mam nadzieję, że uda jej się przetrwać mniej więcej do września, października, początku. No a wtedy to już miejmy nadzieję, że stanie tutaj zupełnie inna konstrukcja. Także widzicie, taśma z AliExpress dała radę. Dzięki, do następnego filmu. Cześć.